Nikt nie wyobraża sobie ślubu i wesela bez kwiatów. I mowa tu nie tylko o bukiecie panny młodej.
O trendach, jakie panują w ślubnej florystyce, porozmawiamy dziś z naszym gościem, panią Magdaleną Rutkowską. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Zacznijmy jednak od bukietów panny młodej. Jak wybrać bukiet?
Przede wszystkim skontaktować się z kwiaciarnią, przyjść ze zdjęciem sukienki ślubnej i w ten sposób dobiera się bukiet ślubny. Przede wszystkim bukiet ślubny nie może być większy niż pół talii panny młodej. To jest najważniejsza rzecz, żeby nie był zbyt mały i panna młoda nagle nie wyglądała na dużą w tym tak ważnym dniu, żeby nie był też zbyt duży i nie przysłaniał atrakcji sukienki z haftami, koronkami, perełkami, tak? Następną rzeczą jest też ważna rzecz, kształt bukietu ślubnego. Często panny młode wybierają tylko wyłącznie okrągły, malutki, nie rzucający się w oczy. Jednakże jeśli panna młoda jest osobą energiczną, żywiołową, trudno, aby miała blady róż, bukiet bądź biało-zielony. On by znikł wśród jej tam osobowości, cech takich charakterystycznych.
Wtedy można zaszaleć zarówno z kwiatami, jak i z kolorem.
Dokładnie. Ja przygotowałam właśnie takie dwa bukiety. Zrobiłam to z premedytacją, ponieważ panny młode tak rzadko wybierają kolor, tak boją się kolorów w tym bardzo ważnym dniu. Wybrałam dwa kolory bardzo modne w tym sezonie, amarant i niebieski.
Skąd taki wybór? Czy to są kolory, które cieszą się największą popularnością?
To znaczy, jeżeli chodzi o kolorystykę kwiatów, jest dość duży przekrój, tak? Jednakże nie proponuje się pannom młodą żółtego koloru, tak? Pomarańcz w tym sezonie nie jest zbyt atrakcyjny jednak, no tak wyjątkowo akurat. Panny młode wybierają albo róż, albo, no ja z reguły sugeruję niebieski. <laughs> Panny młode boją się niebieskiego koloru i boją się w ogóle niebieskich bukietów strasznie, bo uważają, że kwiat na pewno farbują. Więc chciałabym powiedzieć, że występują w naturze niebieskie kwiaty i na przykład hortensja jest niebieska, agapantus, anemony, także nie ma czego się bać, tak? Ja nie mówię, brońcie Boże, o niebieskich różach, które farbują i są jakby niebezpieczne w tym dniu przy białej sukience.
Hortensje są piękne, ale czy są trwałe?
Tak, odpowiednio przygotowane, tak. Muszą być wcześniej, przynajmniej 2 dni wcześniej przygotowane. Muszą być przechowywane w odpowiedniej temperaturze wody, tak? I zabezpieczone preparatami. I wtedy nie ma problemu. Druga kwestia, jeżeli chodzi o hortensję, to bardzo często proponuję paniom z tego względu, bo często sesje zdjęciowe są w niedzielę bądź poniedziałek. I róże z bukietu ślubnego wyglądają dość nieciekawie. Natomiast hortensja nawet po miesiącu, pomimo że zaschnie, wygląda dość możliwie na zdjęciach. Także można Tutaj nawet 2 tygodnie później zrobić sobie sesję. Nie wygląda źle.
A czy wobec tego odradza Pani różę jako kwiat do bukietu?
Znaczy nie odradzam, proponuję. Róże zawsze są klasyczne, tak? Jeśli klientka sobie życzy róże, proszę bardzo, tak? Natomiast ja mogę doradzić, zasugerować, co pasuje, co nie, co dobrze wygląda. Natomiast wybór, no, należy do klientki.
Kwiaty jednak nie tylko wyglądają, ale też pachną. Niektóre mają wręcz drażniący zapach.
Tak.
Jak ich unikać, żeby po prostu nie czuć dyskomfortu podczas ceremonii?
No na pewno unikać lilii, jeśli ktoś nie lubi tego zapachu. Zresztą bardzo często przy dekoracji kościoła księża nie życzą sobie lilii przy ołtarzu. Drugim pachnącym kwiatem są hiacynty, szczególnie o kolorze niebieskim. Więc, drogie panie, jak macie ochotę przespać spokojnie noc i czuć schabowego na stole weselnym, a nie niebieskiego hiacynta, no to proszę się zastanowić nad taką dekoracją, <laughs> tak, zdecydowanie.
Ja pamiętam, że jak ja brałam ślub, bardzo modne były wszelkiego rodzaju kryształki, pióra. Od tego się już teraz odchodzi.
Tak, ja proponuję w ogóle trend typu natura, dlatego, ponieważ uważam, że kwiaty są sobie tak piękne, że szkoda je przysłaniać, tak, innymi elementami. Aczkolwiek, tak jak paniom powiedziałam wcześniej, są panny młode, które mają taką osobowość, które noszą bransoletki, pierścionki, naszyjniki i wtedy ten bukiet bez perełek wyglądałby przy nich jak goły, po prostu nieodpowiedni. Wtedy jak najbardziej dopasowuje się bukiet do osobowości. Ja proponuję naturę, tak? Naturalne łodygi, tak jak widzimy tu związane, tak? Które też przyczyniają się do trwałości bukietu. No i poza tym moim zdaniem wyglądają elegancko. Kwiat zawsze w sobie jest luksusem, tak? Więc wychodzę z założenia, pokażmy ten kwiat w tym dniu. Super mieć jakiś luksus przy sobie, oprócz tej sukni oczywiście ślubnej.
Bukiet okrągły, mufka, wachlarz, łezka. Które formy są najbardziej pożądane i które najlepiej wyglądają w kościele?
To znaczy tak, jeśli chodzi o kształty bukietów, najczęściej wybierane są okrągłe bukiety, tak? Dlaczego? Ponieważ bukiet mufka jest dość trudny przy prezentacji, proszę o tym pamiętać, tak? Każda panna młoda w dniu ślubu jest tak zestresowana, że bukiet ślubny trzyma tak jak świecę, prawda? Idąc do Komunii Świętej, a nie z boku po prawej stronie, tak? Druga kwestia, jeżeli chodzi o bukiet łezka, no, trzymamy go dość specyficznie, muszą być ułożone palce, tak, aby część była tutaj główna, czyli ten cały punkt fokusowy przedstawiony i pokazany przy sukience. Więc jest dość trudnym bukietem. Jeżeli chodzi o bukiet wachlarz, Przy sukniach hiszpańskich wygląda przepięknie, ale któraż panna młoda zdecyduje się tak trzymać no dość duży wachlarz i przy tym trzy palce muszą być na zewnątrz i dwa w środku, więc utrzymanie bukietu w wachlarzu graniczy z cudem, aczkolwiek zdarzają się takie panny, które tego cudu dokonują.
U pani w kwiaciarni pani sama wykonuje cały stelaż wachlarza.
Tak, wykonuję sama, zresztą wszelkie prace wykonuję sama, tak? Czyli od drutowania, czyli biorę 5 drucików i sama dziergam cały wachlarz. Wynika to z tego, że wachlarz musi być lekki. Jeżeli kupuje się formę, kupuje się całą zabudowaną. Ja nie zabudowuję formy. Pokazuję przestrzeń, kwiaty, lekkość, bo w innym przypadku to są z reguły wachlarze, które panny młode przychodzą do mnie ze zdjęciami z internetu, są po prostu ciężkie, masywne, nie do udźwignięcia, nawet nadgarstek młodej panny młodej ze stresu cały czas drżący, no można sobie nieźle zwichnąć nadgarstek tak ciężkim bukietem.
A jak dużo czasu pani potrzebuje, żeby stworzyć taki bukiet, który spełni oczekiwania panny młodej?
30-40 minut.
To dla pań, co dla panów?
Dla panów tradycją są butonierki, tak? Przybierają one bardzo różny kształt. Są i podłużne, okrągłe, zwisające wstążeczki, przeróżne. Ja jestem zwolennikiem klasyki, ponieważ każdy pan woli klasyczne rzeczy, tak? Nie chcę mieć różowej butonierki, aczkolwiek ja to zrobiłam w amarancie, na pewno panowie będą oburzeni, <laughs> bo żaden pan młody nie chce amarantowej butonierki. Każdy musi, właściwie każdy, który zamawiał nas butonierki, decyduje się na białą, tak, żeby absolutnie nie było koloru. Natomiast ja zaproponowałam ten amarantowy względem, aby pasował do tego bukietu. Jednakże faktycznie jest to, że wykonuje się generalnie białe butonierki z białym kwiatem.
Czyli butonierka niekoniecznie musi pasować do bukietu panny młodej?
Znaczy musi pasować, oczywiście, jeżeli chodzi o rodzaj kwiatu, tak? Natomiast wiadomo jest, że biała butonierka zawsze będzie pasowała do białej sukienki. Chociażby kolorem, tak? I niczym innym się nie wyróżni w tym przypadku.
A do czego jeszcze taki bukiet musi pasować? Wiemy, że musi pasować do sukni, do charakteru panny młodej, a do dekoracji chociażby w kościele?
Tak. Do dekoracji kościoła i sali, tak? Przede wszystkim kolorystycznie. No fajnie, jakby pasowało też względem kwiatów, tak? Jeśli te kwiaty, które ma w bukiecie, by pojawiłyby się w kościele, pojawiłyby się na sali, na samochodzie. Super sprawa, tak? Kiedyś obsługiwałam ślub, w którym panna młoda wymyśliła sobie, uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, miała wszystko udekorowane z białych róż. Miała białych róż bukiet ślubny, butonierki, miała całą dekorację kościoła z białych róż, salę oraz goście przyszli wszyscy po jednej, nieśli białą różę. Także później na sali te białe róże w wazonach wyglądały przepięknie.
Jakie zatem kwiaty wybrać do dekoracji kościoła i sali, aby one przetrwały całą noc, całe wesele i jednocześnie prześlicznie wyglądały?
Przede wszystkim proszę pamiętać o tym, kiedy zamawiamy kwiaty, że kwiaty mają swoją sezonowość. Czyli na przykład anemony w sierpniu będą nietrwałe, za to w maju przepiękne. Piwonie będą piękne w czerwcu, ale w październiku drogie i fatalnej jakości. Słoneczniki będą świetne we wrześniu, październiku, ale za to w maju będą fatalnie wyglądały i małe będą. Więc trzeba pamiętać o sezonowości, ponieważ najlepiej zamawiać kwiaty w ich sezonie, tak? I wybierać te kwiaty. Druga kwestia jest taka, że warto byłoby popytać się, która kwiaciarnia sprzedaje świeże kwiaty, tak? Która przede wszystkim nie próbuje na siłę wypychać kwiatów, ale proponuje takie kwiaty, które przetrwają. I odpowiednio przygotować w odżywkach kwiaty. To jest najważniejsza rzecz. I każdy kwiat przetrwa.
A co pani sądzi o kwiatach egzotycznych w bukietach ślubnych?
Proszę bardzo. Oczywiście można zrobić ze strelicji, z helikonii. Oczywiście można zrobić z ananasa, ponieważ jego forma nie będzie okrągła, będzie podłużna bądź asymetryczna, więc pytanie, jeśli tylko jest odważna, ma taką sukienkę, całe wesele jest pod hasłem, nie wiem, z palmami, parasolami kolorowymi, piaskiem na podłodze, czemu nie strelicję, tak?
Czy to wiąże się również z większym kosztem, jeżeli to są kwiaty egzotyczne?
Zdecydowanie tak. Trzeba pamiętać o tym, że jednak nasze polskie kwiaty są zdecydowanie tańsze, tak? Więc no, egzotyczne kwiaty są zdecydowanie droższe.
Wobec tego, jak kształtują się ceny bukietów, które są dostępne w Polsce od teraz, od zaraz?
Ceny bukietów ślubnych należałoby liczyć mniej więcej od 100 zł, tak? Wzwyż. Tej granicy górnej nie ma, <laughs> proszę pamiętać. Właściwie górna granica mogłaby skończyć się nawet na 1000 zł, w zależności od rodzaju kwiatów, tak? Ponieważ bardzo często teraz pojawiają się w bukietach ślubnych sukulenty, które przedstawiłam tam poniżej w misie, eszewiery mniej więcej, które się wszystkie taśmuje, drutuje i wkłada do bukietu. To też nie są tanie bukiety, bardzo oryginalne, ale też bardzo nowoczesne i do bardzo nowoczesnego stylu ślubu i wesela.
Jeśli wybierzemy bukiet z takimi egzotycznymi kwiatami, co wtedy dla druhny?
Może być jeden egzotyczny kwiat. Jak najbardziej, bo trzeba pamiętać o tym, że druhna musi być w takim samym stylu, mieć bukiecik bądź bransoletkę, aby nie odstawała od panny młodej, żeby nikt się nie pytał, kim ona jest, tak?
Powiedzmy jeszcze o dekoracji samochodu, bo to też bardzo ważna kwestia w dniu ślubu i wesela.
Ja jestem zwolennikiem zaznaczania, tak? Nie obsypywania kwiatami. Nie jestem zwolennikiem 20 goździków osobno utkanych między ratanami.
Natomiast jestem zwolennikiem zaznaczania atłasowymi wstążkami, szarfami, ponieważ one są dość ładne i są teraz bardzo modne, szczególnie w trendach na zachodzie, one funkcjonują.
Na którym etapie przygotowań trzeba zgłosić się do dekoratorki, do florystki, żeby przygotowała odpowiednią oprawę?
Jeżeli chodzi o pełną oprawę, radziłabym minimum pół roku przed. Wynika to z tego, że panna młoda przychodząc do takiej kwiaciarni ma zupełnie inną wizję własnego wesela, tak? Bardzo często nie ma wybranego jeszcze koloru wesela, więc wtedy jest czas wybrać kolor wesela. Jest czas określić kwiaty, ich sezonowość. Panna młoda sobie właśnie wymyśliła konwalię w październiku, więc jest możliwość zaproponowania jej czegoś innego. Jest ten czas na to, tak? Ja kwiaty minimum zamawiam miesiąc przed, tak? Odbieram je tydzień przed, przygotowuję je, więc jeśli pojawia się panna młoda, która zjawia się 3 dni przed weselem, bywają takie przypadki, drogie panie, bardzo często. Więc no niestety robi się kwiaty z tego, co się ma, czyli co jest teraz dostępne.
Powiedzmy jeszcze o podziękowaniach dla rodziców, bo oprócz prezentów bardzo często podarowuje się także kwiaty.
Jeżeli chodzi o podziękowania dla rodziców, proponuję jakby dwie wersje. Pierwszą wersją są to bukiety na kryzach przez nas ręcznie robionych, które są szeroką formę utrzymują, czyli tak jak powinien być bukiet, otrzymują 90 stopni okrągłego, czyli półkola, tak? Jest to jakby podziękowanie dla rodziców. Natomiast jeśli jest upalny czas, tak jak teraz, proponuję paniom kosz z kwiatami, w której są gąbka na mokro i te kwiaty wiadomo, że do tej 24 dotrwają, tak?
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.